Witajcie ponownie. Po ostatnim filmie, co wspominałem na temat pasków i docierania, parę osób poprosiło też, żeby trochę więcej o tym powiedzieć. Szerokości pasków, jak na to patrzeć, na co zwracać uwagę i tak dalej, więc postanowiłem troszeczkę bardziej zagłębić was w ten temat. Więc tak, jeżeli chodzi o paski, według serwisówek, w zależności od modelu, są podane minimalne szerokości paska, jakie, przy których należy wymienić. Wymienić na nowy. Powiem wam tak. Przy większości pasków quadowych różnica między nominalnym rozmiarem a minimalnym wynosi dwa do trzech milimetrów. A wynik, z czego to wynika? Wynika to z tego, że po bokach jest około półtora milimetra gumy, a głębiej jest osnowa, czyli konstrukcja paska. Jeżeli ta osnowa zacznie wychodzić z gumy, no to pasek zaczyna się rozwijać, czyli po prostu zaczyna dochodzić do, po prostu za chwilę do zrywania, tak? I wtedy do uszkodzeń. Trzeba na to po prostu zwracać uwagę. Czyli po prostu jak mówię, jeżeli macie pasek, tak jak przypuśćmy w Can-Amach, jego szerokość jest około tam trzydziestu trzech milimetrów, to według serwisówki to przy trzydziestu już należy taki pasek wymienić. I tak chyba jest jeszcze chyba tak samo podobnie z Grizzly. Grizzly chyba jest podane według serwisówki dwadzieścia dziewięć przecinek sześć milimetra albo osiem, coś takiego. I e, czy jeszcze w Polarisie chyba też podobnie. Ogólnie rzecz biorąc, jeżeli zwrócicie uwagę na szerokości pasków, liczcie do półtora milimetra na stronę, czyli około dwa do trzech milimetrów, po prostu należy wymienić pasek. Jeśli chodzi o teraz paski, jak do tego się zabieramy? No to zaczniemy tak. Tu mamy obudowę paska, jeszcze nie widzicie, akurat jeszcze nie zdąży być wyczyszczony. I jak to wygląda? Wygląda tak, że jest przykręcona na takie śruby. Akurat tutaj mamy w Can-Amie tego typu śruby. Tak? I te śruby w momencie dokręcania należy przesmarować smarem, najlepiej takim miedzianym, czyli który jest odporny na temperatury, i, i nie dokręcać ich na hama, bo z czego, dlatego, że jak spojrzycie, o, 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 tu, tu, tu mamy z tyłu, jest w obudowę wtapiane są takie tulejki, do których to przykręcone. Jeżeli za mocno przykręcimy, jeżeli za mocno przykręcimy, to może dojść do tego, że po prostu nie będziemy mogli tego odkręcić i zacznie się okręcać w środku. Ta tulejka, która staną, niestety będzie wyrobiona i niestety zaczyna się problem po pierwsze z odkręceniem, a druga będzie z przykręceniem tego, żeby było wszystko szczelne. Dobra. I teraz przejdźmy do tego, do rozbierania i co dalej. A więc tak jak mówiłem, czyli zaczynamy od odkręcenia wszystkich śrub dookoła, tak? Czyli mamy dookoła. Tak akurat tu w, w tym przypadku przy Reni Obudowę można ściągnąć bez rozbierania boczków, ale na przykład już Yamaha Grizzly lub na przykład Polaris, no to niestety trochę trzeba rozbierać, żeby dojść do tego, tak? Zacznijmy od wyciągnięcia. Odłożę tylko to i zacznijmy od wyciągnięcia. Ok, mamy wyciągniętą. Gdy już mamy wyciągniętą obudowę, należy sprawdzić, w jakim stanie jest uszczelka, czy nie ma żadnych uszkodzeń mechanicznych, tak? I czy nie są jakieś po uszkodzeniu paska, na przykład przy zerwaniu paska lub przy dużym zużyciu paska, gdzie by mogło dojść właśnie do wysunięcia się osnowy, czy po prostu osnowa gdzieś uderzając nie uszkodziła obudowy. Tutaj, jak widzicie, w tym przypadku ładnie czysto jest, tak? Nie już uszkodzona. Oczywiście to przed założeniem należy wszystko ładnie wyczyścić, ładnie być doczyszczone. O, o, jedno miejsce znaleźliśmy, znalazłem. Zobaczcie, tu, widzicie? Tu już pasek dostawał i tutaj już zaczął uszkadzać obudowę, ale na szczęście nic więcej. Tylko z lekko przytarte i w to delikatnie wtopione, więc tragedii nie ma. Uszczelka nie dostała, więc spoko, tak? Więc to sobie odkładałem na bok. Co dalej? Teraz mamy tutaj dojście do yy, wariatora, do, czyli do skrzyni C V T. Mamy przód i tył. I teraz tak, yy, z ciekawostek wam od razu powiem, czasami może wam się zdarzyć, tak, że będziecie mieli mm, tak jakby, ale cy-, cykanie będziecie słyszeć ze skrzyni, że skrzyni C V T. Te cykanie może być spowodowane tym, wam pokażę dokładnie, czekajcie, tylko sobie odłączę. Może być spowodowane tym, że tutaj macie takie śruby, tu jedna śruba, druga śruba i tu akurat jak zobaczycie, robię lewo, prawo, one się nie ruszają. Ale zdarzyło się już właśnie w nie, nie, nie jednym sprzęcie, że te cykanie właśnie było spowodowane tym, że te śruby były luźne. Tutaj brakowało gwintu, i że, żeby, żeby było dociśnięte to w miarę, żeby po prostu nie latała ta śruba. I to po prostu w niektórych quadach cykanie trzeba sprawdzić, czy po prostu nie jest spowodowane tym, że tu jest po prostu luz na tych śrubkach. Jeżeli tak, to należy odkręcić tą śrubkę, założyć taką podkładkę, bo więcej po prostu nie ma gwintu, pod, małą podkładkę, dać klej czerwony i z powrotem to skręcić, tak? I wtedy nie będzie tego hałasu. To jest jakiś ciekawostek. Teraz co trzeba zrobić, żeby to odkręcić? No, żeby to odkręcić, na, tutaj mamy miejsce na śrubę, jak zobaczycie, z gwintem w tym miejscu. Tu jest gwint. W tą śrubę, znaczy w ten otwór wkręcić śrubę tak długą, żeby odsłoniło, odepchnęło nam tylny talerz, po to, żeby pasek nam na tyle nisko zszedł, żebyśmy go swobodnie mogli wyciągnąć. Teraz poszukam śrubę i za chwilę ją wkręcimy.
Dobra, śrubę już mamy. Weźmiemy ją, wkręcimy. Delikatnie, żeby naszła. A już resztę zrobimy kluczem. Wkręcimy. I teraz jak się wkręca, zobaczcie, to tylny talerz. O, ładnie się nam odsunął do tyłu, tak? Czyli tutaj ładnie widzicie, pasek ładnie wpada do środka, tak? Dobra. Tak jak widzicie, mamy wkręconą tą, tą śrubę teraz, tak? I teraz zajmiemy się wyciąganiem tego. To ładnie wypchniemy do środka, cyk. I zobaczcie, jak ładnie wychodzi, tak? Momentalnie, no, przez tylny talerz, cyk. I już mamy pasek na zewnątrz. No i teraz mamy opisane pasek, czyli rotation, czyli w którą stronę musi być założony. Najlepiej to po prostu zobaczyć, jak lekko odpalicie, w którą stronę koła, się, koła wariatora się kręcą i tak go założyć odpowiednio. I teraz tak, jeżeli zdarzy się Wam, że kupicie pasy i nie będzie napisane rotation, to zawsze starajcie się w ten sposób, żeby napisami, które będą tu nabite, w stronę waszą, tak żeby po prostu byście mogli odczytać, nie do góry nogami. Dobra. Teraz weźmiemy suwmiarkę i mierzymy. Mierzymy go w ten sposób, że mierzymy go od góry. I tak jak tutaj wychodzi, mamy tutaj trzydzieści trzy i trzy niecałe, czyli trzydzieści dwa przecinek dziewięć. I tak jak właśnie mówiłem. Dobra, to jest jedna rzecz. Mierzymy go, czyli szerokość mierzymy. Następna rzecz, to musimy przejrzeć cały pasek, bo czasami zdarzają się niedoróbki, jeżeli chodzi o paski, czyli firma po prostu jakieś zrobiła, żeby połączone, no to wtedy reklamację odsyłamy, muszą uwzględnić wam na pewno, tak? Następnie, jeżeli już pasek macie używany, sprawdzamy, czy gdzieś osnowa, która w środku jest, nie zaczęła wychodzić, tak? Gdzie po prostu zaczęła się skrobać. Następnie sprawdzamy pasek, lekko go odginając i patrzymy, czy nie ma jakichś pęknięć tu od góry lub pęknięć na tych rowkach, czyli po prostu postaram się wrzucić gdzieś tam jakieś zdjęcie właśnie, jak nieco jak wyglądają uszkodzone, czy nie ma gdzieś tutaj uszkodzeń, żeby ale delikatnie już wyrywało. Następną rzeczą, którą trzeba spojrzeć, czy guma, która jest tutaj na, naokoło, przy pasku, nie jest taka ala szkliwiona, można powiedzieć. To nie nazywam glaset, to tak nazywane jest, takie szkliwienie. To jeżeli będzie takie mocne szkliwienie naokoło, będzie to oznaczało bardziej to, że dochodzi do ślizgania się paska. I wtedy trzeba należy przejrzeć, co jest powodem ślizgania paska, tak? No i to było na tyle, jeżeli chodzi o y, sprawdzanie stanu paska, tak? To jest jedna rzecz. Ale gdy już macie to zro- zrobione, macie to przejrzane, co należy zrobić? Należy przejrzeć stan, w jakim są y, y, koła y, od skrzyni C V T. Dokładnie rzecz biorąc, chodzi mi dokładnie o to, musicie sprawdzić, czy Na tych yy, może talerzach nie ma uszkodzeń. Uszkodzeń właśnie po zerwaniu paska, nie ma uszkodzeń tak zwanych mechanicznych, czyli nie ma po prostu jakichś wżerów, wgłębień, yy, przepustek, tak? Bierzemy po prostu sobie ręką, cyk, wkładamy i przejeżdżamy palcem, czy zrówna się płaszczyzna. I sprawdzamy, przejeżdżamy całe tarcze dookoła. Można, wiadomo, łatwiej jest to wyciągnąć yy, i zobaczyć sobie na oczy lub, wiadomo, no to jest to do rozbierania, jak nie każdy to potrafi, ale na prosto, proste sprawdzenie, no to wystarczy ręką posprawdzać, czy jest wszystko czyste, czy nie ma żadnych uszkodzeń, tak? Jeden i drugi talerz, tak samo należy. Sprawdzamy. Tu jest ładny, nie ma tych. Następna rzecz, musicie sprawdzić, czy już quadach, które mają troszeczkę więcej przejechane, czasem w środku nie ma takich ala wgłębień. Wgłębienia będą powodowały wam to, że quad będzie tak jakby nierównomiernie przyspiesza, będzie po prostu yy, wgłębienie spowoduje to, że nagle quad przyspiesza, nagle zwalnia i znowu przyspiesza. I to będzie może być często powodem właśnie tego, że na którymś z talerzy już zrobiły się wgłębienia, po prostu wyrobił się, no i wtedy no niestety, ale to należy wymienić, tak? Tak jak w tym przypadku był zerwany pasek, po prostu to są takie resztki paska, trzeba było niestety, ale ro, y, ściągnąć koła, jedno i drugie, dlatego, że trzeba sprawdzić i, i wyczyścić wszystkie miejsca, bo niestety to się wszędzie dostanie. To jest takie drobinki, niestety tu są duże prędkości, jak zerwało się, się wszędzie dostało. Trzeba za talerzami, trzeba posprawdzać, rozebrać to wszystko, poczyścić i dopiero składać. Tak jak tu widzicie, jak zerwało się, to resztki gumy są jeszcze na talerzach. Tak jak widzicie, tak? Tu są czarne, tak dalej, tak samo od środka. To wszystko należy doczyścić. Jeśli chodzi o czyszczenie, najlepszym sposobem jest właśnie taka gąbeczka do mycia naczyń, każdy praktycznie mają w domu. Wziąć i to wszystko ładnie przeczyścić. Zobaczycie, jak tym, to momentalnie będzie schodzić, tak? Położę sobie latareczkę, zobaczcie. Przejeżdżam, cyk i ładnie schodzi. Idealnie od razu czysty jest, tak? Widzicie? Tu różnicę, a tu jest, tak? O czarnej. To wszystko należy doczyścić. Tak samo należy doczyścić talerze w środku. Tak samo zrobić, postąpić w tym przypadku, tak? Czyli bierzemy sobie taką gąbeczkę i ładnie to wszystko doczyszczamy, żeby nie było żadnych śladów po jakiejś gumie z jedną i drugą stronę. I na końcu najlepiej użyć jakiegoś, yy, jakiejś chemii, to znaczy jakiejś benzyny ekstrakcyjnej lub zmywacza silikonowego, żeby pozbyć się tu różnych tłuszczów i po prostu po waszych paluchach i innych rzeczach, albo które się wydostały lub się dostały tłuszcze jakieś właśnie na kołach, żeby to po prostu było ładne, czyste i suche. I wtedy dopiero zaczynamy składanie tego. No i składanie to jest też, tak jak mówiłem, banalne, czyli po prostu patrzymy jak pasek, zakładamy, w którą stronę się nakręci, zakładamy pasek, wykręcamy śrubę i skręcamy do, do kupy wszystko, tak? Żeby to po prostu działało.
No mam nadzieję, że trochę bardziej teraz to wam naświetliłem, jak to wygląda, jeśli chodzi o sprawdzanie paska, ich wymiarowość i tak dalej. Jeżeli chodzi o paski, to e, jakie firmy i tak dalej, no to ciężko mi jest tak powiedzieć, bo na przykład w Can-Amie to mogę wam od razu powiedzieć, że najlepszy to jest od, y, stosowane, który można stosować, to jest podobno od Mavericka. No i takie stosujemy, rzeczywiście to się sprawdza. No ale w każdej marce jest troszeczkę inaczej, na przykład no, w Parisie sklep, y, sklep kładowanie kropka p l poleca bardzo y, ten pasek karbonowy Gatesa, y, bardzo właśnie to jest zachwalony jest y, i w dobrej, przystępnej cenie jest u nich. Y, no i tyle, no inaczej, no najlepiej, jeżeli nie wiecie, jaki pasek kupić, skontaktujcie się właśnie ze sklepem, z chłopakami, którzy y, zajmują się, jeżdżą tymi quadami i, i sprzedają części, oni wiedzą, na co jest dobre, jak nie wiecie co kupić, a nie kupujcie w ciemno, tak? Czyli wejdziecie na Allegro najtańszy i tyle, tak? Najlepiej, mówię, skontaktować się tak jak ja kontaktuję się właśnie ze sklepem kładowanie kropka p l i oni naprawdę wam dobrze doradzą. Polecam i to jest najlepsze rozwiązanie, tak? Żeby po prostu nie topić waszych pieniędzy. No i co, jak macie jeszcze jakieś pytania, piszcie w komentarzach, lajkujcie i do zobaczenia. Trzymajcie się, cześć!